Myślicie, że górnicy w Polsce mają ciężko? To jeszcze nie widzieliście tego filmu. 33 lub 33 opowiada historię, którą pamiętamy z telewizji. Kilka lat temu w Chile niestety 33 górników zostało zasypanych w kopalni. 700 metrów pod ziemią, nie ma szans, żeby przebić się przez skałę, ogromna, wielka skała, 35 stopni mniej więcej Celsjusza temperatura. Co trzeba zrobić? Trzeba się do nich dostać. I panowie spędzają bodajże 69 dni pod ziemią, mnóstwo, mnóstwo czasu naprawdę.
It's my job to keep this man safe.
I powiem w ten sposób, tak, okej, byłem ciekaw, jak to jest, bo pamiętam, nie tak dawno to było przecież bodajże w 2010 roku, więc pamiętam co, gdzie, jak i kiedy. I tak oglądałem, patrzę, okej, w porządku, jest Antonio Banderas, jest dawno niewidziany na dużym ekranie, a bardzo sobie cenię tego aktora, loudiamongphilips, pewnie kojarzycie go jako Richiego Valensa. Dodatkowo jest jeszcze Gabrielbyrne między innymi, jest jeszcze Juliette Binoche. Film, tak naprawdę wiele rzeczy jest zmienionych, ponieważ trzeba było troszeczkę film podrasować, żeby to nie był dokumentalny film edukacyjny, tylko żeby kilka rzeczy się działo. Jest kilka wątków wplecionych, jak między innymi, gdy będziecie oglądać, zobaczycie, że jest ciąża, czy tam córka bohatera granego przez Antonio Banderasa gra w piłę. To są oczywiście rzeczy dodane, żeby troszeczkę zdynamizować akcję, żeby coś się działo, żeby to nie był po prostu tylko i wyłącznie film edukacyjny o tym, jak się wydobywa w kopalni i tak dalej, jak się fedruje i na czym ta praca polega. Dobrze jest zrobiony film? Tak, jest w porządku. Kupujemy to, bierzemy to, martwimy się, przejmujemy się tymi górnikami, mimo że wiemy, przynajmniej w części pamiętamy, jak to się zakończyło, więc nie jest tym naprawdę najgorzej.
Twice the size of the Empire State Building shifted.
We're running out of time.
It's not a question of if it falls, but when.
I'm not leaving without him.
Aktorsko fajnie. Naprawdę nie spodziewałem się zbyt wiele. Film ma niewielki budżet, jak na Hollywood oczywiście, 25 milionów dolarów, ale Antonio, loudiamongphilips, a zwłaszcza, co mi się podoba, Juliette Binoche, naprawdę zagrali fajne role i chwała im za to. Film, już Wam od razu powiem, zarobił 25 baniek. Tyle samo, co kosztował, tyle zarobił, więc zwrócił się, można powiedzieć, dokładnie. I brakuje mi w nim czegoś, naprawdę, bo tak, jest ładunek emocjonalny, jak najbardziej, dobrze zagrany, życie napisało historię, bo to nie jest wymyślone. Po prostu panowie się po wyjściu już na wierzch, na powierzchnię, żeby jakoś mniej więcej, bo oczywiście wiedzieli, że są bohaterami, że jakieś będą filmy, książki i tak dalej, żeby to jakoś podzielić wszystko w porządku, wszyscy opowiedzieli jedną historię, swoje aspekty, pisarz to zebrał i elegancko to było w ten sposób i na podstawie tej właśnie książki powstało to widowisko.
She's an old mine. It's my job to keep this man safe.
Ale powiem Wam tak, oglądam i mówię, okej, w porządku, są tam pod ziemią, są, ale jak w pewnym momencie jest tak płasko i tak, okej, nic się nie dzieje. No nie to, że życzę im, żeby jakieś było tąpnięcie czy coś, to nie o to chodzi. Po prostu tak jakby twórcy stwierdzili, że okej, sam fakt, że już tam są, że mamy problemy z dostaniem się do nich i spokojnie, niczego Wam nie palę, to nie tak dawno było przecież w telewizji. Wszystkie stacje świata to pokazywały, internet i w ogóle, to, że to wystarczy. A to niestety nie wystarczy, ponieważ tak gdzieś mniej więcej od połowy, okej, przyjęliśmy, że oni tam są, wiemy, że ich wyciągną, a co się będzie działo dalej, tak
She finally broke.
33 men trapped underground, and we don't even know if they're alive.
okej, co się będzie działo, no jakoś to będzie, jakoś sobie wyjdą, jakoś nie wyjdą, w ogóle. Jest mnóstwo rzeczy zmienionych, więc od razu, bo czytałem, że na przykład kapsuła ratunkowa była inaczej, że byli paramedycy, a tego w filmie nie ma i tak dalej, i tak dalej. Film się rządzi swoimi prawami. To jest na podstawie książki, to jest adaptacja książka, to nie jest książka. Nie wziął reżyser, właściwie reżyserka w tym przypadku, nie przyniosła strona po stronę na ekran, no bo oczywiście wiadomo, jak już powiedziałem, film musi być ciekawy, musi
Not a question of if it
zainspirować ludzi, zaciekawić, sprawić, że pójdą na ten film do kina. Film już pewnie więcej nie zarobi, bo premierę miał swoją w listopadzie, z tego co pamiętam, więc to już pewnie jest koniec, chociaż w Polsce i w Europie dopiero teraz wchodzi do kin, więc może tutaj jeszcze my dorzucimy swoją cegiełkę, ale film jest w porządku. Naprawdę, nie jest to kino wybitne, nie jest to arcydzieło, ale to też nie jest jak najbardziej gniot. Jest to film dobry, na fajnym poziomie. U mnie otrzymuje 7 na 10 i jak najbardziej go polecam. Bo fajnie jest zobaczyć, co się dzieje, gdzie, jak, kiedy. To, że nasi górnicy płaczą, że mają tylko 13 wypłat i tak dalej i w ogóle. Tak samo jak właśnie powiedzieli w tym filmie. Wszyscy wiemy, że praca górnika jest niebezpieczna i się godzimy na to. Koniec, kropka. Dlatego ja Wam go polecam, bo jest dobrze zagrany, fajnie zrobiony. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo. 4 pozostałe filmy zaraz będą. Obejrzyjcie je i widzimy się niedługo. Cześć!